W tym filmie sprawdzę, czy będę w stanie wybronić Albanię przed Włochami podczas drugiej wojny światowej. I w sumie powinienem od razu tu wybrać cele, więc trzeba coś tu zacząć robić. To zapewne mi się nie uda. Albania jest w tej grze zrobiona tylko po to, żeby upaść. Ale ja postaram się coś tu zrobić. Ja mam jedną fabrykę cywilną, może bym jakieś fabryki cywilne zaczął budować, zanim tutaj zrobię fortyfikację. A ile te fabryki się też będą budowały, to pytanie jest dobre. Nie no, ja fabryki będę miał w sumie z celi, bez kitu. Fabryki tutaj sobie zrobię z celi na fabryki cywilne po prostu. Ja też nic tutaj zbytnio chyba nawet nie mam na manpower. Nie no, coś tu niby jest, ale... Oj, to będzie trudny bój. A ty nie zapomnij dać łapki w górę, suba, wbić na mój serwer Discord, wbić na kanał Asewek Plus, wbić na mojego TikToka, do wszystkiego jest link w opisie oraz zajrzeć w opcję wspierający. Oraz napisać komentarza z pomysłem na film z frazą pomysł na film. Pójdę tutaj w ten internacjonalizm, bo on chociaż mi trochę tutaj zwiększy manpower. No to będzie najlepsza opcja. Tu sobie wskoczę w częściowy pobór i mogę sobie już sprowadzać stal. Chociaż i tak ona cała nie przypływa. To może z Francji? Dobra, z Francji trochę lepiej. Ile potrzebuję dywizji zrobić? Pięć dywizji potrzebuję. No to nieźle. Nałożyć embargo czy nie? To mi zwiększy trochę stabilizację nałożenie tym embargo na Włochy. I w sumie z Włochami też będę miał wojnę, bo to chyba jest na Włochy, więc w sumie mogę nałożyć. Tu jeszcze sobie wskoczę w ograniczony eksport i później będę już wybierał tylko ludzi od... Yy... Template'u nie zmieniam, potem będę wybierał tylko ludzi od tam obrony i tak dalej. A budowy, ja zapominam o tym, zapomniałem o tym. Więcej fortyfikacji brzegowych. A ja muszę o tym pamiętać ciągle, teraz trochę czasu zmarnowałem. No ale cóż, od nowa zaczynać nie będę. Też nie mam zbytnio manpowera na tutaj wszystkie dywizje, mam całkiem sporo wyposażenia, ale z manpowerem widzę, że jest o wiele ciężej. Mogę sobie niby lepszą broń zacząć, zacząć produ- produkować, ale na razie niech się buduje jeszcze ta stara. Dobra, tu jeszcze sobie pójdę pod te zespoły badawcze, a potem już pójdę pod internacjonalizm. I może jeszcze pod dzielenie się technologią, ale to już się zobaczy. Obrona armii, tak, to jest to coś, to jest coś, co potrzebuję. Może nawet jakąś artylerię uda mi się zrobić z czasem. To by też całkiem pomogło. Albo nie, niech będzie, że tutaj już pójdę po ten internacjonalizm i później jeszcze zrobię te cele y, na sloty badawcze. To będzie lepsza opcja. Mogę też niby sobie zmniejszyć template na przykład tutaj do dziesięć rozpiętości. Myślę, że to by była git opcja, ale nie mam tyle doświadczenia armii nawet. Dobra, to na razie sobie zmniejszę tylko o raz, bo tylko tyle mogę. I mam dwa tysiące manpowera. Może na jakąś... Nie no, nawet na dywizję to mi raczej nie starczy. Chociaż może. Nie no, starczy. Na jedną dywizję. Zawsze to coś. Nie no, co tutaj? O, zasoby... Ja muszę iść pod indoktrynację tutaj, a nie pod internacjonalizm. I tu mi też będzie komunizm rosnął w górę. No dobra, prze przeżyję to. Chyba że jeszcze coś innego jest. Militaryzm pod zasoby ludzkie? Nie no, militaryzm nic mi nie da w sumie. Ale doda ludność w wieku poborowym, no ale nie no, wolę już zasoby ludzkie mieć tam co tydzień czterysta. Myślę, że to będzie dla mnie lepsza opcja. Nawet chyba żadnego też lotnictwa zbytnio nie robię. Myślę, że nie ma po co. Okej, tym razem o budowach tutaj nie zapomnę. To przez siedemset dwadzieścia dni tutaj będzie to trwało. No dobra. No to jakby to mogę pójść w sumie w komunę, mi to tam Nie zrobi różnicy. Ważne jest to, żeby Albania po prostu tutaj przetrwała. O, nierdzenne zasoby ludzkie, to jest to, co potrzebuję też. I tam inne rzeczy były pod manpower, ale na razie to mniejsza w to. Ważne, żeby ten manpower po prostu był. I może też ciężarówki będę badał, bo one też mi się mogą z czasem tutaj przydać. Doktryna defensywna. Nie, on tutaj dostanie doktrynę defensywną i charyzmatyczny dowódca. To będzie lepsza opcja niż organizator. Tak myślę. Anschluss Austrii, to ciekawie się już zaczyna. Czemu Francja, czemu oni tutaj mają ze sobą wojnę? Ej, no historyczne cele dałem. No i w sumie chyba wszystko leci historycznie, tylko czemu? Ja się tu miałem przed Włochami bronić i się okaże, że one tutaj nawet nam nie upadną. W sensie, że one nam upadną i nawet nie będą chcieli nas podbić. Jeszcze się upewnię nawet, czy ja mam cele historyczne zrobione. No tak, historyczne cele są zaznaczone. Okej, to jest to, co potrzebowałem i pójdę jeszcze tutaj te sloty badawcze dodatkowe. Ale mi tu zaraz Włochy upadną. Czy mam zacząć od nowa? Może ktoś inny będzie mnie jeszcze chciał tutaj zaatakować, ale nie mam, nie wiem zbytnio kto. A jeszcze wojna domowa. Zacznę od nowa, ale już tego nawet nie będę nagrywał. Widzimy się, aż będzie podob-, podobny moment, co był tutaj. Dobra, więc jest pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy. Postanowiłem, iż zrobię tutaj teraz to drzewko do końca, bo to są jeszcze jakieś rzeczy pod reorganizację dywizji, obronę armii itp. Tutaj fanatyzm ideologiczny i dzielenie się technologią. Potem tutaj infrastruktura i dodatkowe zespoły badawcze, a potem to w sumie już nawet w drzewku mogę nic nie robić. To jeszcze mogę sobie coś tam dodać, coś, kogoś pod stabilizację, tu był kolega. I architekt zbrojeniówki. Fabryk wojskowych ja nie robię. W sumie ja nic nie potrzebuję. Niech będzie to przemysł, teoretyk wojskowości. Nie będę robił. Nie no, będę robił doktryny. Może będę robił. Wygrupowanie się armii. Oho. Kamuflaż. Oj, to też, żeby... No dobra, coś tutaj... Są to jeszcze rzeczy, które można porobić. W sensie, które mogłem tam wybrać po prostu za siłę polityczną. A i template dałem na dwanaście rozpiętości. Tak się prezentuje. W późniejszym etapie, jak będzie dobrze mi szło, to planuję tutaj jeszcze dołożyć artylerię. Wsparcie artyleryjskie po prostu. A i też tutaj, żeby Włochy dobrze poszły, to jeszcze tam wybrałem w tym, gdzie się wybiera w jaką, jakie stronę, w jaką stronę ma pójść państwo, to im wybrałem jeszcze historycznie. Cele historyczne są tutaj też, wszystko jest historycznie na Włoszech. Mogę sobie też dać historycznie na Francji itp., żeby oni ich tutaj nie atakowali, ale mam nadzieję, że nic się już nie stanie. Mam dziesięć tysięcy broni, wyposażenia mam naprawdę dużo. Nie wiem, mogę jeszcze tutaj jakichś saperów robić itp., może to też się przyda. Flotę, ja floty nie mam. No nie, ja nie mam floty, więc to nawet nie mam co dawać. W decyzji, to zostawię sobie tą siłę polityczną na jakieś decyzje propagandowe, bo coś tam na pewno będzie. A, żeby zrobić dzielenie się technologią, to muszę być w wojnie. A, no dobra, tutaj fanatyzm ideologiczny to jest najważniejsze tutaj. Jakie, jakąś tam obronę mi da, a tego czemu nie mogę zrobić? Więcej niż pięćdziesiąt fabryk. Aha, to już nie ma w sumie zbytnio co tutaj robić. Bo w marynarki nie pójdę, o wzmocnienie armii. O, no, armię to mogę sobie jeszcze sobie iść. I sobie wystawić tę dywizję. Okej, siedem dywizji jest, świetnie. O, włoskie ultimatum dzieje się. Nigdy. Zaraz to powinna być wojna, mam nadzieję, że nam wypowiedzą tą wojnę, bo o to chodzi w tym filmie w sumie. Moje zaopatrzenie tu idzie przez państwa osi, więc trochę słabo mogłem sobie brać tutaj od Związku Radzieckiego stal. No to będzie Bezpieczniejsze. Czy ja od nich nie potrzebuję? Nie, bo ja tam jakieś wydobycie robiłem i T P. Koniec Ligi Narodów, tutaj mi wypowiadają wojnę. Okej, dzieje się. Nie no, stal jest potrzebna, to od Związku Radzieckiego teraz będę ją sprowadzał. Pakt o nieagresji, oczywiście. Modernizacja wyposażenia, piechota, rozwój doktryn. Modernizacja wyposażenia niech będzie. I w badania. Czy mi się opłaca robić tutaj lepszą broń piechoty? W sumie ta. Żadnej dywizji tutaj chyba już nowej nie zrobię, więc słabo. Ale cóż, mam jakieś lotnictwo? Nie mam nawet lotnictwa. No dobra, trzeba sobie bez lotnictwa poradzić. Okej, wybudujmy się tutaj ostatni fort. Może bym chciał robić jakieś... Chciałem robić te przeciwlotnicze, ale nie mam pelotek. To w sumie mogę sobie wybadać. Artylerię przeciwlotnicza. Mogłem to niby zrobić w sumie wcześniej, ale się chciałem skupić na tych fortyfikacjach brzegowych. Oho, des desantują się. I pierwszy desant im nie wyszedł, świetnie. Czy iść w brak selekcji? Na razie pójdę w obowiązkową służbę, a ten manpower jest bardzo potrzebny. Jeszcze jak się jakieś fortyfikacje brzegowe robią, póki mi się tam bada, badają przeciwlotnicze. Okej, tutaj co ja chcę. Coś w obronę. No to chyba to pójdę. Ja się na doktrynach nie znam aż tak bardzo. Ja zawsze sobie muszę tam poczytać to, co coś tam daje. Kolejny desant, a to jedna dywizja. Nie, cztery dywizje znowu. Udało mi się zdesantować. Ej, e, oni się jeszcze gdzieś chcą desantować? Chwila, nie. To ja bym tutaj ich okrążył szybko i po prostu wybił stąd, ale oni tutaj port mają. Nie no, Tiranę zajęli, halo. Atakować. Trzeba ich wypchnąć z Tirany, a potem jeszcze dalej. Oni tam w sobie wojsko przysyłają. Oho, dobra, to jest tragedia. Więc ja bym tu przestał atakować. Miałbym nadzieję, że oni mnie nie będą atakowali. Chciałbym się bronić tylko na jednej części państwa, ale wydaje mi się, że to będzie ciężkie. Ale trzeba podjąć ryzyko, ale nie chcę, żeby ten film był krótki. Jakoś mega krótki, więc ja bym się wycofał najpierw z tej części. Wycof- wycofam północ. I tu bym się chciał tylko i wyłącznie bronić. Ale oni mi się tutaj tak przebijają, że to jest tragedia. Chwila, co ja tu zrobię już linię frontu. A oni tutaj tyle wojska przysłali w ogóle, o co chodzi? Dobra, pójdę w brak selekcji. Mogę wystawić tą dywizję? Mogę. Więcej już nie zrobię na ten moment. I niech ta dywizja tu pójdzie na pomoc. Tutaj jest potrzebne wsparcie. Na Po prawej, na prawej prowincji jestem w stanie się wybronić, ale tutaj na tej lewej to już niezbyt. Bo została mi tylko jedna fabryka, to jest tragedia. Kolejny desant zrobili, aha. Oj, chwila, to co ja mógłbym zrobić w takim momencie? Usunę linię frontu, niech ci stoją i jedna dywizja pójdzie tu. Nie no, może stąd bym wycofał dywizję. Czy... Nie no, nie zdążyli mi wejść do stolicy. Miałem nadzieję, że tam jeszcze uda mi się wejść i się wybronić. No cóż, początkowo to jakoś szło, ale później oni już użyli swojej masy. No ale chociaż się wybroniłem, jakieś tam straty zadałem. Wszystkie desanty im koniec końców nie wyszły.